Dobry wieczór. Czas na nasz ostatni rozdział o Wojtku. Posłuchajcie. W edynburskim ogrodzie zoologicznym. Był pogodny dzień lipcowy i wiele ludzi przybyło do ogrodu zoologicznego w stolicy Szkocji. Jak zwykle największą ilość publiczności zgromadziła się koło pomieszczenia niedźwiedzia, gdzie główną atrakcją był oczywiście Wojtek. Jedni z ciekawością odczytywali jego życiorys umieszczony na metalowej tablicy. Inni wyciągali ręce z różnymi niedźwiedzimi przysmakami. Jakaś starsza pani otworzyła mały koszyczek, wyjęła z niego biskwity i owoce i starała się namówić niedźwiedzia, żeby jadł. Come on! Usztek, come on! Good boy! Usztek, come on! Mówiła pieszczotliwie. Ale Wojtek nie reagował na jej słowa. Siedział w cieniu skałki, co pewien czas przymykał oczy i sennie kołysał się swym wielkim łbem. Widocznie popołudniowy upał wpływał na niego usypiająco. Dlaczego ten niedźwiedź nie chce jeść? Żaliła się starsza pani stojącym obok ludziom. Przyniosłam mu tyle dobrych rzeczy, a on nie chce jeść, tylko siedzi i kiwa głową. Come on, Usztek, come on! Wołała, nie tracąc nadziei, że w końcu uda się jej namówić. Nie wymawia się Usztek, ale Wojtek. Rezolutnie poprawiła ją dziewczynka w szkolnym mundurku, stojąca w grupie innych dzieci. Do Wojtka trzeba mówić po polsku, dodała. I żeby pochwalić się przed stojącym tłumem ludzi, piskliwym głosikiem krzyknęła kilka słów nauczonych w szkole. Wojtek, chodź tutaj, chodź tutaj. Polskie słowa dotarły do niedźwiedziego mózgu, jakby przez zasłonę ogarniającego go coraz bardziej snu. Otworzył jedno oko, potem drugie, ziewnął, podniósł się i powoli zbliżył się do ogrodzenia. Wojtek, poproś, Wojtek, poproś, wołała dziewczynka. Co oczywiście miało znaczyć Wojtek, poproś. Wojtek usiadł na tylnych łapach i otworzył paszczę. Był rozespany, wcale mu się nie chciało jeść, ale pewnie chciał sprawić dzieciom przyjemność. Wojtek, poproś, Wojtek, poproś, wołały inne dzieci. Była to wycieczka jednej z klas starej i sławnej szkoły szkockiej Dollar Academy, która zaadoptowała Wojtka i co pewien czas organizowała wycieczki uczniów i uczennic, aby odwiedzały swego pupila. Dyrekcja ogrodu wyznaczała wówczas specjalnego przewodnika, który zapoznał młodych gości z różnymi szczegółami z życia Wojtka.
Tym razem opowiedział jej o tym, jak żołnierze kupili małego niedźwiadka sierotę w górach w Persji. Słuchając opowieści, dzieci nie zauważyły, że Wojtek odwrócił się i odszedł. Pewnie skrył się w cieniu po drugiej stronie skałek i zasnął. Czuły się tym zawiedzione, bo właśnie teraz, po wysłuchaniu opowiadania o jego dzieciństwie, chciały z nim porozmawiać. Mam dla was niespodziankę. Dziś rano przywieziono z Polski dwa małe niedźwiadki. Czy chcecie je zobaczyć? Dzieci zgodziły się z radością i cała grupa udała się do miejsca, gdzie w obszernej klatce siedziało dwóch małych przybyszów. Początkowo niedźwiadki robiły wrażenie przestraszonych. Wkrótce jednak uspokoiły się i zaczęły się ze sobą bawić, wyprawiać pocieszne minki. Dzieci zaśmiały się, a kiedy dowiedziały się, że przybysze misiów zakończyło długotrwały spór o Wojtka, ucieszyły się tym bardzo. Spór ten rozpoczął się wtedy, kiedy dyrektor Gdańskiego Ogrodu Zoologicznego w Oliwie poprosił o przesłanie do Polski sławnego niedźwiedzia drugiego korpusu, obiecując w zamian ofiarować te własne dwa małe niedźwiadki i jeszcze jakieś inne zwierzę. Czekamy z niecierpliwością na przybycie Wojtka, pisały gazety w Polsce. Wojtek nie może być wydany, odpowiadały gazety szkockie. Drukowały przy tym na swych łamach treść rozmów z dowództwem i żołnierzami 22. Kompanii oraz przypomniały, że niedźwiedź został oddany do edynburskiego ogrodu jedynie na przechowanie, pod warunkiem, że nie zostanie wysłany do Polski tak długo, dopóki będzie ona zupełnie wolna. Mimo że Wojtek nie został wysłany do Polski, dwa małe misie przyjechały do Edynburga jako dar dzieci polskich dla dzieci szkockich. Jak głosił załączony list, nazwano je Ogród i Oliwia, na pamiątkę ogrodu zoologicznego w Oliwie, gdzie przyszły na świat. Było to na początku maja 1959 roku. Wojtek był już wtedy dobrze podstarzałym niedźwiedziem. Skończył bowiem 17 lat. W jego wieku inne niedźwiedzie, zwłaszcza samce, stają się zgryźliwe, złośliwe i często bardzo niebezpieczne. Ale Wojtek pozostał łagodny i przyjacielski i nigdy nie wyrządził nikomu krzywdy, ani nie sprawił sobą żadnego kłopotu. Dlatego pewnie tak bardzo popularny i tak bardzo przez wszystkich lubiany. Starzał się jednak coraz bardziej i bardziej, rzadziej pokazywał się czekającym na niego ludziom. Kiedy jednak czasem zbliżył się do ogrodzenia, zachowywał się tak, jak wtedy, kiedy był jeszcze młody i zupełnie zdrów. Chętnie pozował fotografom, siadał na tylnych łapach i przyjmował ofiarowane mu słodycze i owoce. A czasem podniósł łapę, jakby dziękując, co wywoływało entuzjazm zgromadzonych koło ogrodzenia.
Odchodząc do swojego pomieszczenia, znajdującego się z drugiej strony skałek, szedł na dwóch łapach, wyprostowany jak żołnierz na mustrze. Widać było jednak, że co pewien czas kuleje, bardzo dokuczał mu reumatyzm. Kilka lat później, jesienią 1963 roku, poprosiłem jednego z polskich fotografów, żeby mi zrobił zdjęcie Wojtka jako ilustrację do artykułu, który miał się ukazać w jednym z pism angielskich. Otrzymałem smutną wiadomość. Wojtek wygląda bardzo źle. Musi być bardzo ciężko chory. Ma ciepłe, suche pomieszczenie i stałą opiekę. Wszyscy są dla niego bardzo dobrzy i serdeczni. Może wyzdrowieje, łudziłem się. Na początku listopada wszystkie brytyjskie radia ogłosiły komunikat. Wojtek, brunatny niedźwiedź, który był maskotką polskich żołnierzy, zakończył wczoraj życie. Wiadomość tę powtórzyły stacje radiowe w Polsce. Spojrzałem na fotografię Wojtka, niedawno mi przysłano z Edynburga. Patrzyły z niej smutne oczy starego niedźwiedzia. Nie będziesz już więcej cierpiał, biedaku, pomyślałem. I znów powróciły wspomnienia o Wojtku z jego dawnych dobrych dni. Jak w kalejdoskopie przesuwać się zaczęły obrazy różnych krajów, Bliskiego Wschodu, Włoch, Wielkiej Brytanii, mórz, pustyń, gór i rzek. Na ich tle ujrzałem oczami wyobraźni Wojtka, takiego, jakiego pamiętać będą wszyscy, którzy go znali. Wesołego, psotnego, pełnego energii i radości życia, wiernego towarzysza żołnierzy. Dobranoc.